Witam Państwa, ja jestem Piro, a to rozpakowanie paczki ze sklepu yatta.pl, która dzisiaj do mnie przyszła. No cóż, nareszcie po 5 miesiącach. Ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale. Ale nie przedłużajmy i zabierajmy się do otwierania. No, dzisiaj się dostaję od niej od spodu, bo mi się nie chce moich danych osobowych odklejać z góry. Więc zobaczymy, czy mi się uda tutaj od spodu do niej dostać. A więc mamy tutaj jakąś przypinkę promocyjną z yatta.pl i zabezpieczone folią bąbelkową i piankami. Figurka Twilight. Zobaczmy, jak ona wygląda. No, pewnie tu słabo widać, bo już ciemno jest i softboxem świecę, ale coś tu pewnie widzicie. No, generalnie teraz ta figurka, z tego co patrzyłem, w yatta.pl jest już normalnie dostępna i nie jest preorderem. Więc generalnie jakby ktoś chciał taką mieć, to śmiało można zamawiać. Jak widać, już do mnie przysłali, więc już je mają. No, generalnie mogę powiedzieć, że na yatta.pl wydaje mi się, że ma ta figurka najlepszą cenę. No, chciałoby się powiedzieć najszybsza dostawa, <laughs> ale szła ona do mnie przez 5 miesięcy. Nie no, ale na poważnie, tak już ją mają na miejscu, to dostawa będzie błyskawiczna. Więc generalnie teraz mi się wydaje, że zamówienie z yatta.pl to jest najtańszy i najszybszy sposób. A więc w paczce nic więcej nie mamy, bo tylko tą figurkę zamawiałem, jak widać pusta. A więc jej prezentacja powinna się za jakiś czas pojawić na moim kanale. Wiem, że wciąż nie zrobiłem prezentacji figurki Octavii, chyba od pół roku. Ale chyba nawet Twilight zrobię wcześniej niż Octavii, bo jest to mega figurka. Naprawdę pięknie się prezentuje. No, jeszcze kilka rzeczy mam do nagrania przed nią, ale postaram się ją w miarę szybko nagrać. A więc to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.